O, ret, co tu się dzieje? Defroster, dobra. Mam porobione już po nocnych obiadach. Pokażę wam co i jak na tej platfie, co tu się dzieje. Stołóweczka, TV. Coś, co można poglądać w wolnej chwili. Jak coś tam robisz, wiesz, o co chodzi, nie? A tak to tu wygląda spoko nawet, nie? Duża stołówka. Nie ma co tu opowiadać. Wszystko widzieliście już wcześniej na innych filmach. Pralnia. Ale zimno tu, kurde. Coś tu ciekawego? Nie. Już też tak jeszcze tak nie łaziłem po tej platfie. Nie mam po co w sumie. Człowiek robi swoje i chce spiździać stąd. Do domu. W domu też już mam masę rzeczy do ogarnięcia, ale już spoko. Idziemy do góry. Czekaj, kurde, może tak, pójdziemy tyłem. Tędy sobie przejdziemy. Takie główne punkty wam pokażę na platformie. Nie będziemy tam latać. Wszędzie pokoje, oprócz tutaj drugiego piętra. Bardziej rekreacyjne takie jest, nie? Tu jest jedno z pomieszczeń rekreacyjnych. Taka siłownia czy coś tam, nie? Ty, to pierwszy raz widzę, nie? O kuźwa. Chyba jakoś blokuje się czy coś. Pierwszy raz to widzę, nie? Bez kitu. Czy to się włącza? Start, coś? Gdzie to jest? Pokaż mi to. Aha. Tu jest jakiś przycisk. Jakiś pilot, coś. Ach, tu jest, widziałeś? No, takie buty. I co dalej?
Chuj, nie działa. Nie wiem. Kij z tym. Dobra. Jest to jest. O. Już butelkę tu zostawił. Dobra, także to było jedno rekreacyjne pomieszczonko. Idziemy dalej. Proszę bardzo, bilardzik. Tam darcik. Tu trzeba sobie, kurde, zagrać tej jakąś F1. O, patrz ty, kuźwa. Widziałeś? Zajebista sprawa. Sobie usiąść, kurde, przyjść polatać, kurde. Formuła 1 jest? Jest. Zajebiście, kurde. Co, PlayStation, nie? Tak, Play. To jest drugi Play. Osobny telewizor. Fajnie, spoko. Fajnie, fajnie. Tu mamy już typową siłkę. Zajebiście, nie wiem, czy zauważyliście, ale w tamtym pokoju, gdzie były gry, dwie kamery mają pierdolnięte, żeby nikt nie zapierdolił sprzętu, nie? Zresztą nie ma się co dziwić. Często się zdarza, że giną jakieś gry, pady, czy inne takie rzeczy, nawet kurde kable, kurde, do konsoli giną, nie? No ale spoko. No. A tu jest przesada, nie? Patrz tutaj. 120 kilo. <laughs> Kuźwa. Uwierzcie mi, że są tutaj, kurde, ogry, co chapią, nie? Takie ciężary, kuźwa. No ale luz, spoko, jakiś wyciąg tutaj, kurde. Ławeczka, skosik płaski, sobie możesz jechać. Tu na nóżki. Fajna maszynka. Brakuje na brzuch, kurde. Kiedyś była taka fajna maszyna na brzuch. Siadało się i zginało się tam, wiesz, tułowiem. Zajebista sprawa, kurczę. No. No tak to wygląda, nie? No i to było na tyle z atrakcji. Co tam jeszcze? No palarnię mogę wam pokazać ewentualnie. No co tu więcej, nie? Takie to kurcze buty, ty. Mojego pokoju jeszcze nie widzieliście, ale to na koniec pracy wam pokażę. Teraz nie ma sensu. Dawaj jakąś kawę, kurde.
O Jezus Maria. Długo nie stąd nie nagrywałem, bo tak szczerze mówiąc zapracowany byłem, żeby zrobić swoje. No tak mówiłem, będę miał chwilę, to coś wam tam kurde nagram. Dobra, bo z jedną ręką nie otworzę tego. Palarnia typowa, tak jak powinno być. W środku sofki, telewizor zajebisty. Tam jakiś pochłaniacz, kurde, powietrza do filtrowania, wiesz, o co chodzi, nie?
Val Rickman, 1527, please. Val Rickman, 1527. Thank you.
Odradzam spędzania tutaj dużo czasu, przyjdziesz na chwilę i śmierdzisz, nie? Także tu na szybko się wyjeżdża, szybka feczka i spieprzasz stąd. Tam po drugiej ścianie jest kolejne takie pomieszczenie, ale to już dla niepalących. Dokładnie to samo. Dzisiaj drobna zabawa z resztkami. Sticky toffee pudding został. Cóż, do miksera. Gorąca czekolada zmiksowane na tackę. Podpiec 5-10 minut. 200 stopni. I co z tego wyjdzie? Oszukane takie brownie, bym powiedział. Robota zrobiona, czas na przerwę. I tak codziennie, od pierwszej do czwartej, do kabinki, coś poglądać, luzik. Teraz wam mogę pokazać swój pokój, rezydencja. <laughs> Kuźwa. Nie, ogólnie spoko, nie? Spoko, naprawdę jest spoko. Czekaj, przełączę wam kamerę. O, wyrka, proszę bardzo. Człowieka, jakie loże, nie? I ten materac jest, tu w ogóle jest materac na jakimś materacu, chłopie. Fajnie się tu śpi, naprawdę kurde mega, nie? Mięciutko, znaczy mięciutko, nie jest za miękko, akurat tak sam raz. Można się wyspać, bo na mojej starej platfie to człowieka jak kładło się to kurde w łuk, nie? Nie mogłem się kompletnie wyspać tam, kurczę. Kręgosłup bolał, plecy, masakra, nie? Ogólnie spoko, nie? Normalny survival. Tam powinien schować, ale za bardzo chyba. Nie wiem, czy do tego tu gdzieś. Nie, to takie, wiesz, pierdółki.
Ekwipunek. W razie czego by coś się działo, żeby uciekać stąd. Nie no, spoko, nie? Pokoje czyste. Telewizja jest. Nie wiem, chyba tutaj jakąś mają. To nie jest internetowo, czy... O, miałeś telewizję. Nie, jakaś tam internetowa czy nie internetowa, ale spoko. Chodzi luz. Luz. Chodziło. Co się stało? O, jest ok. Okno na świat. Co tu mamy za oknem? Nóżkę. Okno fajdane, <laughs> jak zwykle. Ale dobrze, że jest, bo ja nie miałem tam, nie? Tak sobie tutaj to wygląda. Proszę bardzo. Spoko, nie? Spoko. Weź to zasłoń. Tu hop, tu do góry. Potem spać nie idzie, jak jakieś kurde światło dochodzi, zgasisz tutaj. O. Jest dobrze, jest dobrze. No, co tu jeszcze wam pokazać, kurde. Temperaturkę możecie sobie oczywiście ustawić, jaką tutaj chcecie. Nie wiem, czasami to działa, czasami nie działa. Nie wiem, jakoś tak, kurde, dokręcisz na 25 stopni, a zimno w pokoju. Nie wiem, może coś tam ma nie tak z tym, ale kij z tym. No łazienka, wiadomo. Wiadomo, do czego to jest. Także polecam. Tak musi być. Spoko, nie? Los, los. Nie ma co więcej tutaj wam pokazywać, nie? Szafki duże, swoje nie będę otwierał, ale... Czekaj. No. Ale pojemne. Dobra, zamknij to. Zamknij to. Kurde, te kierpce tej gościu w sklepie mi polecił, że zajebiste buty, nie? Wygodne. Nie. Absolutnie nie. Nogi bolą, kurczę, ja nie wiem, ty. 2,5 stówy, nie? Zobaczcie, kurczę. Trzeba było zamówić z Allegro, kurczę, tak zawsze zamawiałem za 130 zł, były najlepsze buty, nie? Ja zawsze to tam co trzeci wyjazd wymieniam. Won i nowe kupuję, nie? Także no co? Tak szczerze mówiąc, no już jestem tu 2 tygodnie, a dopiero, kurczę, pierwszy odcinek wyjdzie, bo szczerze mówiąc, tak chciałem tylko pokazać, jak wygląda na innej platfie, typowo wiertniczej. Z kuchni coś tam było, jak widzieliście wcześniej, ale to też mówię, kurczę, jak coś tam jeszcze będzie do nagrania, to wam coś tam dogram. Ale na razie robimy taki szybki, szybki odcinek. Ten i jeszcze jeden wyjdzie. Na tym skończę, nie będę więcej stąd nagrywał. No po co, nie? Nie ma sensu. Czekam, żebym gdzieś pojechał, może na dniówkach porobił, to wiesz. Wtedy więcej gotowania i tak dalej, a tutaj kurde piekarze, zresztą to już widzieliście nieraz, co tam się robi, czy na starej platfie. A tu, mówię, robisz to samo, nie? Także nie ma jakichś tam większych, kurde, bajerów, nie? Wiadomo, o co chodzi. No, sensory. Proszę.
Człowieku, miejsca na kuchni dzisiaj mi braknie, musiałem specjalnie przerwę brać. No dramat. Kurde. O, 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 o. Takie duże chleby wypiekam. Bloomery. 4 już się pieką. Jeszcze 4 zostały. Ciasto do wypieku. Człowieku, tu się pracuje. 4 już są. Kolejne 4 w piekarniku. Kuźwa masakra, ty. Dlatego te piekarniczki takie, ten jest na steamer, ten jako piekarnik. Mało miejsca dla piekarza to nie temat, to nie kuchnia, kurczę, do pieczenia, nie? Do zabawy z takimi rzeczami. No ale wiesz, czasami, kurde, jak trzeba, to trzeba, nie? Cóż zrobić, takie życie. Kolejne 4 lądują. Jeden coś chlap, ale spoko. Proszę bardzo, bułeczki. O. Elegancko. Dobra. Chwila przerwy. Można iść na kawkę. Kolejny dzień zmagań, człowieku. 100 hamburgerów, pancake'i, cholera wie co jeszcze. Jakieś bułki osrane. O kurwa, dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj jest ten dzień, gdzie mnie wszystko wkurwia, nie? Ja pierdolę, tak to jest, jak człowiek wstanie, kurwa, lewą nogą. Menadżerek, kurwa, wymyśla. Te skurwysyny nie chcą jeść, kurwa, ciastek, bo stwierdzili, że chcą coś innego, pączki, chuj wie co jeszcze. Człowieku, kurwa, ta kuchnia nie jest, kurwa, dostosowana do piekarza, człowieku. No jak mam tu, kurwa, no nie ma miejsca. Zrobiłem 100 tych, kurwa, pieprzonych bułek tych do hamburgerów. Człowieku, cała kuchnia zarąbana, nie? Nie ma miejsca. Absolutnie nie ma miejsca. A to jeszcze nie koniec. To jest dopiero początek na dzisiaj, nie? Kurwa mać, no. Wymyśla, kurwa. Ale tak to jest. Młody menadżerek zacznie ci wymyślać, kurwa, bo on chce to, sramto, wanto. Ja pierdolę. Nie. Dramat. Chciałem się kimnąć trochę, bo nie daję rady, nie? Taki zapierdol dzisiaj, zresztą patrz ty. Gdzie to jest? O, porobiłem chłopakom, kurde, niech mają. Z dupy mi nie strzelać, kurde. Bułki do hamburgerów. Kuźwa, człowieku. Jeszcze najgorzej, mam takiego stewarda, nie? A mnie dzisiaj podburzył.
Kurwa masakra, ty. Widziałeś? Jakie pierdoły się robi. Flapjacki. Inne gówna. Nagrywa? Nagrywa. <laughs> Kurwa. Ty. Mam gościa stewarda, nie? Nie wiem, ile on ma lat. Gość jest... Kurwa, z jakiego kraju, ty? Kurwa, nie pamiętam. On mi mówi, ale nie pamiętam, z jakiego kraju, nie? Nie wiem, najwidoczniej jest taki kraj, że jest mało znaczący na kuli ziemskiej, dlatego nie pamiętam. Gościu słabo mówi w ogóle po angielsku. Co drugie kuma i mówię do gościa, mówię, słuchaj, patrz ty. Miałem te ciasta tutaj, nie? A pokroiłem kilka takich talerzy z ciastami. Mówię, gościu, weź mi, zafoliuj to i połóż mi na te raszki tutaj, nie? Co są, nie? No problem, no problem, my friend. No. Wziął, kurwa, do goblera i wypierdolił wszystko w pizdu, nie? Tego, kurwa, no pokażę wam gober, bo ja nie wiem, czy kumacie, o co chodzi, bo ja dawno nie nagrywałem tak z kuchni. Ten tu, o. To jest do zlewek, nie? Resztki jedzenia, cyk, załączasz, o, tu załączasz, cyk. Wszystko jest zmielone, idzie w pizdu do morza, nie? Wiesz, nic się nie marnuje. I wypierdoli mi człowieku ciasta, nie? Myślę, że mnie szlak jasny trafi, kurwa, nie?
1620,
Weź już uspokój się, człowieku. Kurwa. Ja mówię, ja pierdolę, mówię, kurwa, cztery takie talerze mi wypierdolił, nie? Ja mówię, kurwa, chłopie, mówię, kurwa, no nie rozumiesz normalnej rzeczy, co się mówi do ciebie. No myślałem, że mnie chuj strzeli, nie? Człowiek zapierdala, kurwa. Robi wszystko tak, żeby było jak najlepiej, nie? Wypierdoli ci ciasta, kurwa, i chuj, nie? Ja mówię, no kurwa jego mać, mówię, no naprawdę? Tak ciężko, kurwa, zrozumieć? Jak nie wiesz czegoś, zapytaj się, no. Kurwa. <laughs> Zaczyna się, kurwa, no, zaczyna się. Dawno, kurwa, no, dawno nie było syfu. Mówię, kurwa. Ja pierdolę, kurwa, człowieku, nie? Dramat, kurwa, dramat, kurwa. Dosłowny dramat. Że menadżer przychodzi. Jak ci idzie w pracy, kurwa? Wszystko dobrze? Mówię, no, kurwa, elegancko. Nawet zdradzę ci jedną tajemnicę. Nie mogłem trafić lepiej, kurwa. Ja pierdolę, no. Czasami widzisz, człowiek się musi wkurwić, nie? Zresztą mówię, ta kuchnia to jest dramat. Dramat. Mówię, żeby, patrz, tutaj by mogli wstawić, nie? Dwa takie piece. Albo jeden, chociaż taki większy, wiesz. Taki wielki piec by wstawili, zajebiście by było, wiesz, dla piekarza czy coś, nie? Wiesz, o co chodzi, nie?
JB Dairy Queen 1709, 1709.
Naprawdę teraz musisz gadać, człowieku, tłumaczę tu.
Thank you.
No, bo jest miejsce na to, nie? A tu wszystko jeszcze nie wiem, po co to kurwa jest. Na co? Tu idziesz, a człowieku się obijasz o to, no bez sensu, nie? Tak mała kuchnia. Stołówka jest za duża tutaj, to powinien troszeczkę ją przyciągnąć, tu nie wiem. No. Tak, to wszystko jest tak. Tak to jest, widzisz, jak kurwa Chińczycy robią, kurwa, nie? Chińskie mają łapki wszędzie w pierdoli, a potem ty przychodzisz i nie możesz się ruszyć, człowieku. No i się zjebał. Czysty jest. Się spierdolił, coś się stało. Dzwoniłem, elektryk przyszedł, popatrzył, poszedł w pizdu, nie? <laughs> Siemanko, jak widać, <laughs> troszeczkę inny pokój niż tamten, co miałem. No tylko dlatego, że jestem na kolejnym wyjeździe. Generalnie na tym będziemy kończyć już ten filmik. Troszeczkę taki mix mash, bo tamto już był bardzo, bardzo stały materiał, który dopiero teraz poskładałem. A nowy filmik już wyjdą za lada dzień, że tak powiem, także co tu mówić. Krótka przebiteczka z nowej platfy, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia następnym razem. Pozdrawiam.
Just another cruise. You wanna cruise?
Kurwa. Ja pierdolę. Kurwa, drożdże zapomniałeś dać, ty kurwa debilu, ty. Nie no, chłopie. Ta kuchnia to jest przecież potęga, nie? Masakra.
How I wish that I could catch the time and drive another mile. Wanna seize our every highway pattern from the sky.
Człowieku, a gdzie tu się węgiel wrzuca? Bo ja nie wiem.
You wanna cruise?